Cześć, z tej strony Aleksandra Jankowska i Monitka.
Zapraszamy do obejrzenia reportażu z planu.
Ale ja tego nie czułam.
Dzisiejszy klip nagrywaliśmy w Warszawie, mieliśmy bardzo piękną pogodę.
Na mieście nagrywaliśmy zabawne scenki, natomiast w studiu nagrywamy wokale.
Więc nie mam nigdy więcej serc.
Super kukiełki, które niedługo zobaczycie w najnowszym teledysku.
Zastanów się i czas masz ograniczony.
Piosenka pod tytułem Zakochana jest w stylu reggaeton. Opowiada o...
Historii miłosnej zakochanej parze i mamie.
Złego nie pasuje, to wysiadam.
Dziękujemy pięknie za przybycie naszej cudownej pary, która wzięła udział w teledysku.
Chcę się poczuć zakochana.
No i oczywiście dziękujemy pięknie za reżyserię i scenariusz cudownej ekipie RAKOCZYFILM. Zapraszamy Was do wysłuchania naszego najnowszego utworu pod tytułem Zakochana i do obejrzenia naszego teledysku. <laughs>